Partnerem podcastu jest Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Z okazji Tygodnia Głośnego Czytania zapraszamy na bajkę Księżniczki i smoki autorstwa Christiny Björk. Ilustrowała Eva Eriksson, tłumaczyła Agnieszka Stróżyk, wydało wydawnictwo Zakamarki, a czyta Monika Tutak-Goll.
Wysokie Obcasy.
Poniedziałek księżniczki Petunii. Była sobie raz pewna rozpieszczona księżniczka. Na imię miała Petunia i mieszkała w zamku. Jej zabawki z trudem mieściły się w trzech komnatach. Tak ich było dużo. Miała na przykład sześć domków dla lalek i czterdzieści dwa smoki. W szafach wisiało tyle sukienek, że nigdy nie mogła się zdecydować, którą włożyć. Dlatego zazwyczaj siedziała w koszuli nocnej i rozmyślała nad tym, w co się ubrać. Któregoś razu, w poniedziałek, w zamku zjawiła się smoczyca. Porwała księżniczkę, by rzucić ją na pożarcie swoim bardzo głodnym smoczym dzieciom. Małe smoki nie były tak rozpieszczone jak księżniczka. W swojej grocie miały tylko jeden domek dla lalek, na dodatek zrobiony z kartonowego pudełka po trutce na szczury. Pora na śniadanie, dzieciaki! Zawołała smocza mama i wrzuciła księżniczkę do groty. A potem odleciała. Chyba nikt nie potrafiłby krzyczeć tak głośno, jak krzyczała teraz Petunia. Małe smoki nie miały odwagi zabrać się za jedzenie księżniczki, bo pewnie zaczęłaby wtedy wrzeszczeć jeszcze głośniej. Ale co to? Przestała krzyczeć. Czy to wasz domek dla lalek? Macie tylko jeden? Spytała. Niestety, odparł Dragon, najstarszy ze smoczych dzieci. I do tego musimy się nim dzielić. To marnie, powiedziała księżniczka. A czy w waszym domku nikt nie mieszka? Nikt. Zabawkowy smok spalił się, jak zionęliśmy na niego ogniem, wyjaśnił Dragon. Dobrze wam tak, powiedziała księżniczka i wyciągnęła z kieszeni koszuli nocnej swojego zabawkowego smoka. Wtedy wszystkie smocze dzieci rzuciły się na nią. Stop! Krzyknęła księżniczka. Jak mnie zjecie, to wam nie pokażę, co potrafi mój smok. Księżniczka wyciągnęła z drugiej kieszeni miniaturowy odkurzacz i zabawkowy smok od razu zaczął odkurzać. Słychać było tylko szu, szu, szu. Mam sześć domków dla lalek i czterdzieści dwa smoki, przechwalała się Petunia. I każdy ma taki odkurzacz. Oddaj nam swoje zabawki, zawołała Dragunia, najmłodsza ze smoczego rodzeństwa. Zgoda, odparła księżniczka. Ale musicie ze mną polecieć do zamku. Mama nam nie pozwoli, powiedziała Dragunia. I wtedy właśnie smoczyca wróciła do groty. Jeszcze nie zjedliście księżniczki? Spytała zdziwiona. Nie, wolimy się z nią pobawić, powiedział Dragon.
A może by tak została naszą nianią? Zaproponowała Dragunia. Niech wam będzie, zgodziła się smoczyca. Ale lepiej pobawcie się na dworze. Tylko mi nigdzie nie odlatujcie. A smoki co? Odleciały. Cała piątka rozpostarła skrzydła, chwyciła księżniczkę i poleciała w stronę zamku, prosto do komnaty Petunii. Na zamku król właśnie zaczął szukać córki. Gdzieś ty się podziewała? Spytał. Porządnie mnie wystraszyłaś. Porwała mnie smoczyca, wyjaśniła księżniczka. Ale już jestem z powrotem, a ze mną wszystkie smocze dzieci. Będę się z nimi bawić. Nie ma mowy, zabraniam, zaprotestował król. Smoki mają natychmiast wracać do domu. Dobrze, ale przedtem każdy musi dostać domek dla lalek, bo jak nie, to będę krzyczeć. Król był przyzwyczajony do spełniania zachcianek księżniczki. Kazał wyprowadzić złotą karocę i wpakować do niej pięć domków dla lalek, pięć zabawkowych smoków i pięć miniaturowych odkurzaczy, a na koniec całą piątkę smoczych dzieci. A może przydałoby się wam trochę sukienek? Zapytała księżniczka. Mam ich za dużo. O nie, w sukienkach wygląda się śmiesznie, odpowiedział dragon, zwłaszcza jak ma się skrzydła. I królewska karoca potoczyła się w stronę smoczej groty. Doprawdy, dziwny poniedziałek, pomyślała księżniczka Petunia.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.
Partnerem podcastu jest Piórko, nagroda Biedronki za książkę dla dzieci.